Kiedyś takie sprawy załatwiało się To się chyba nigdy nie skończy.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Ludzie zawsze.
Ludzie zawsze.
Obeszłem już wszystkich. Ile mam tym bagiennego ziela?
Schowaj broń.
To się chyba nigdy nie skończy.
Masz.
Tylko zachowaj to dla siebie. Inni nie powinni wiedzieć. To się chyba nigdy nie zmieni. To nie mój. Ludzie zawsze.
Lepiej się do tego
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Jeśli myślisz, że...
Może? Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Tylko zachowaj to dla siebie. Mam już dość tej papy. Musisz uważać na to.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Mam już dość tej papy.
Jasne. Masz tu dziesięć bryłek rudy. Jakbyś miał jeszcze kiedyś trochę ziela, no wiesz.
Tylko zachowaj to dla siebie. Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Wiesz, dokąd leziesz?
Nie, dokąd?
To droga do siedziby naszego przywódcy, Lee.
Mam już dość tej paplaniny. Kiedyś takie sprawy za...
Mam przy sobie trochę bagiennego ziela. Może chcesz je kupić?
Czemu nie? Dam ci za nie dziesięć bryłek rudy. Pogadaj jeszcze z resztą chłopaków. Oni pewnie też będą zainteresowani.
Chcesz trochę bagiennego ziela?
Jasne. Masz tu dziesięć bryłek rudy. Jakbyś miał jeszcze kiedyś trochę ziela, no wiesz.
Teraz pytanie, czy da się... Temu już byłem. Wszystko weszedłem dwa razy. Czy da się Ko- Kronosowi?
Witaj, magu.
Niech błogosławieństwo Adanosa zawsze będzie z tobą. Mogę ci pomóc zwiększyć twoje magiczne moce lub zaopatrzyć cię w kilka pożytecznych przedmiotów. Co mogę dla ciebie zrobić?
Poszukuję magii.
sto sześćdziesiąt.
Poszukuję.
Promienie się przyda, światło też się przyda. Nie da się Kronosowi. Tu jest ruda. No już sobie zobaczyć. Ale kopczyk. Kopczyk jak, jak tralala.
Zawsze to nie było, to nie było zbyt mądre.
Od razu wiedziałem.
Ile mamy rudy?
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu. Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
No mamy kasę, spokojnie. Spoko loko. Może im się da coś sprzedać.
Musisz uważać na to, co mówisz.
Jak tam sprzedaż ryżówki?
Pogadaj z Silasem, my nie narzekamy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Pogadajmy lepiej o czymś innym.
Kiedyś.
Czekaj! Lepiej się w nic nie pakować.
Musisz uważać na to, co
Sprzedałem całe ziele.
A moje dwieście bryłek?
Czekaj!
Proszę bardzo.
Lepiej się w nic nie pakować.
Świetnie. Teraz Baal Kagan może mi... No wiesz. <laughs> Miło było robić z tobą interesy.
Pokaż mi, co tam masz.
Proszę.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Hmm, dobra.
Ludzie... Nigdy się...
No dobra, to trzeba uciekać dalej.
Mam już dość.
Może by tego topielca udupić? No. Tu, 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 tu. O, pięćset. O. Zostało tysiak niepełny. dziewięćset dwadzieścia pięć. Dobra. Mamy jakieś punkty nauki, nie? Dobra. To w nowym obozie jest mniej więcej. Wiem, że krzykacza można za zarąbać. Tu można jeszcze nosić wodę. Jak to się szło? A tutaj. Teraz mapka.
Dobra, zapiszę sobie, bo coś dużo porobiliśmy. Co to jakby to zapisać? Sekta teraz. Po liście pewnie będziemy, dostaniemy dużo expa.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Expa mamy dużo. Za listę dostaniemy. Jeszcze do, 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 e, no, do sekty trzeba Dextera o-, zrobić. Mapka. Dobra. Tu raz zginąłem. Goni mnie? Nie goni mnie, dobra. Dobra, pozbieramy to, co jest. A co tu jest? A, skrzy... Szczerbiony topór i napój, oho. No i pograłbym w Ro-, Roacha. Oj, pograłbym w Roacha. Patrzę na te... Teraz gdzie jest? Gdzie powinieneś iść? Jagódki pozbieramy.
I jakoś idzie. Ty będziesz mi tu podskakiwał? Wiem, że Karlo Cavalorna można... Trzeba się uleczyć. A, tu jest kluczyk potrzebny, trzeba go okraść. Dobra, po co ja wytrychy marnowałem? Brawo ja. Super.